Hej! Witam was w kolejnym filmie związanym z cookierunkingdom przed Nowym Rokiem. Dzisiaj będę rozmawiać na temat letniego Game Mode Glorious Voyage, który powróci z podtytułem Tide of Fellowship. Ten Game Mode ma mieszane opinie wśród graczy i się przyznaję, że kiedy pierwszy raz grałam w tym letnim update'cie, czułam się, jakby wysysało ze mnie energię, ale dzielnie wtedy grałam pięć razy dziennie dla nagród i nie żałowałam. Takim samym nastawieniem powiem wam na pewno o podstawowych rzeczach, które trzeba znać na temat Game Mode'a. Mój gameplay, gdzie moim sposobem można dostać gwarantowane dwieście specjalnej waluty i na co wydać tą specjalną walutę. Tak więc zapraszam do oglądania. Nowa wersja Glorious Voyage różni się od wersji sierpniowej, ale nadal jest tym samym moim ulubionym wampirem energetycznym. Przy omówieniu będą wspomniane elementy gry, które się zmieniły, zostały dodane lub usunięte. Jeszcze coś pamiętam z poprzedniej wersji. Przejdźmy najpierw do menu gry. Po lewej stronie można zobaczyć high score i ranking, na którym miejscu się znajdujemy. Pod spodem można zobaczyć szczegóły rankingu wraz z nagrodami. Za każdy cotygodniowy season można otrzymać diamenty, Rainbow Cubes oraz Radiant Biscuit Dough. Dalej widać informacje o rewards, co można otrzymać za każdy rejs statkiem. Specjalną walutę Gold of Glory, Coins, Express J level piątego, fragmenty mapy skarbu oraz fragmenty do przywołania walki z potworem, czy odblokowanie walki z innego game mode. I po tej samej stronie znajduje się sklep, który się resetuje co tydzień, wraz z sezonem, i omówię artykuły pod koniec filmu. Na samym dole, w lewym rogu, znajduje się Treasure Map, gdzie po uzbieraniu fragmentów mapy są odblokowywane poziomy walk, tak jak w poprzednim Glorious Voyage, oraz związane z eventem Deep Sea Monster. Na środku znajduje się podgląd statku wraz z jego nazwą. Nie pytajcie o moją i jego kapitana. Pod nazwą statku znajduje się Durability, a jeszcze później Season Voyage, w którym pokazuje, ile zostało do odblokowania Fast Voyage. Po prawej stronie znajduje się okienko Voyage, gdzie można wybrać kapitanów oraz opcjonalnie doładować fundusze. W tym sezonie można wybrać na kapitana takie ciastka jak Jagę, Manju, Millennial, Tree, Sherbet oraz Seicel. Każde ciastko posiada cztery efekty. Trzy odblokowane w zależności od posiadanych gwiazdek oraz jeden zależny od wybranego motywu statku. Nową rzeczą, jaką dodali do gry, jest Fast Voyage. To jest takie time skip, tylko że od ciebie wymagają wyboru statku, kapitana oraz trzeba niestety doładować fundusze. Jeśli codziennie wysyłacie statek z towarem, to opłaca się wydać i przywołać tysiąc muszli, chyba że macie szczęście i posiadacie pod ręką porządne towary. Dziennie można zagrać ten game mode pięć razy, plus dwa razy po wydaniu diamentów. To i tak dużo. I przy okazji Fast Voyage trochę oszczędzi cierpienia. Przed użyciem Fast Voyage trzeba go najpierw odblokować, więc czas na mój gameplay. Że ten segment gameplayu nie będzie długi, bo później po odblokowaniu Fast Voyage To, co będę mówić, będzie po prostu nieważne. Wspomniałam, że mój sposób grania zagwarantuje dwieście specjalnej monety, ale jak to zrobić? Najpierw wybór kapitana. Jeśli graliście w update'cie sierpniowym i zrobiliście event związany z gaczą Jagę i Manju, gdzie trzeba było dużo, dużo wykonać draw z niej, to któraś z tych postaci jest na piątej gwiazdce. I tą postacią stety lub niestety jest Manju. Ale czemu? Można u niego łatwo blokować efekt statku po wykonaniu eventu, gdzie można odblokować statek The Red Knot. Szkoda gadać o statkach za fikcyjną i prawdziwą walutę. Najważniejsze, że ship durability jest większy dzięki efektom. Kapitan wybrany, nie zwiększam budżetu, więc czas na mały rejs. Za pierwszym razem zauważyłam, że ta plansza jest mniejsza. I tak jest, bo jest tych wysp sześć, a w tym sezonie drugim teraz jest pięć. Wracając, przechodzę do requests i patrzę, kto czego potrzebuje. Moim pierwszym kierunkiem będzie wyspa, gdzie znajduje się produkt. Kupuję go i jeszcze zostało trochę kasy. Rozglądam się, gdzie znajduje się miejsce dostawy. Jeśli obok, to kieruję się wprost do tej wyspy, a jak dalej, to wybieram krótszą drogę. Wiadomo, do której wyspy zamierzam płynąć. Pozostałą kasę wydaję na produkty, które opłaca się kupić w wyspie, w której jestem, i sprzedać wyspie, do której planuję dopłynąć. Tu trzeba niestety nad tym długo posiedzieć i pomyśleć. Nie opłaca się na przykład kupić tanio towar dla niskiego zysku ze sprzedaży. Już na pewno kupić drogo i sprzedać tanio. Czas ruszyć do kolejnej wyspy i dostarczyć towar. Chyba że w okolicy czai się ptaszek od Tree of Wishes, to wam w tym pomoże. Jeśli skończyłam misję przy pierwszym chapterze, to biorę przycisk Dock, aby eksplorować teren i marnować mniej ship durability. I potem zacząć kolejny chapter. Jeśli wyspa jest daleko, to przy drugiej wyspie to samo. Kupuję, co się opłaca kupić i sprzedać w kolejnej wyspie i tak do celu. Przeważnie po dłuższych podróżach zostaje jeden turn i trzeba go wykorzystać tak. Drugi chapter. Jeśli wyspa, skąd mam kupić następny towar z misji, jest daleko, to wybieram krótszą drogę i kupuję towary, które się opłaca kupić i sprzedać w pobliższej wyspie, aż nie będę mieć funduszy. Jak już mam towar z misji, który mam dostarczyć, to płynę do miejsca dostawy. I tak dalej, i tak dalej, aż zmarnuję ship durability. I to durability jest bardzo ważne. Nie tylko jeśli chodzi o mniejsze wykorzystanie dock, ale również niebezpieczeństwa, jak na przykład tornado lub podejrzane takie coś. Też trzeba uważać na piratów i nie ryzykować utraty kasy. Opcjonalnie, jeśli ktoś chce, może wyłowić butelkę z nowym zadaniem. Jak już wspomniałam o ptaszku z Tree of Wishes, to wspomnę o nowych elementach w grze. Małża, gdzie można otrzymać dodatkowe fundusze, rzadziej się pojawiają niż piraci, gwałtowne fale, które pchają statek w określonym kierunku i nie marnuje limitu ruchu w chapterze, oraz kula wróżbity, która przewiduje przyszłość morskiego marketu. Broń Boże od inflacji. Mam nadzieję, że nikt się nie pogubi w tłumaczeniu tego, ale spokojnie, ja was zostawiam z moim gameplayem i za niedługo się widzimy w omówieniu sklepu.
Glorious Voyage odświeża się co tydzień, ale nie zmieniają się artykuły. Każdy z nas ma indywidualne preferencje zależne od konta lub kaprysów, więc to są tylko sugestie z uzasadnieniami. Personalnie nie wydaję pieniędzy na rzeczy związane z grą i nie wspomnę o nich przy omawianiu sklepu. Czas przejrzeć, co nam oferują. Widać, że sklep jest podzielony na trzy partie, ale czy to będzie jakoś ważne, się okaże. Legendarny Kita Tune do aktywowania efektów biszkoptów bez marnowania limitów prób polecam. Radiant Biscuit Dough bardzo się przydadzą do resetowania pojedynczego efektu biszkoptów, a tego się dostaje mało. Legendarny biscuit do wyboru, tym bardziej, że rzadko go dropną w poziomach Beast List. Soulstone z kapitanów i Black Sapphire, nie wiem, skąd on się wziął. Rzadko normalnie zdobyć te strony tych postaci. Special Magic Cutters na gacha. Chociaż tego pierwszego nie ma jak wydać teraz, ale kto wie, czy w środę będzie gacha z Epic Ciastkiem lub specjalny banner, gdzie można wykorzystać Special Cutters. Aurora Pillar, Brick i Kompas. Rzadko w takich event shopach się spotyka i naprawdę są ważnymi zasobami do ulepszenia budynków i rozpoczęcia badań w Gnome Laboratory. Biscuit to tego mam naprawdę mnóstwo, a ja rzadko robię reset wszystkich efektów jednocześnie, więc można pominąć. Oraz produkty z limitowanymi zasobami, zaczynając od najpotrzebniejszych. Time Jumper z większości game mode jest opcją szybkiego ominięcia, która oszczędza granie i daje od razu zasoby. Od wykonania Monster Menace i zdobycia Soulstone z ciastek w World Exploration do otrzymania zasobów do ulepszeń Bounty. Naprawdę oszczędza dużo czasu i cierpliwości. Caramel Spyglasses oraz Map Fragments do eksplorowania Tropical Soda Islands. To jest bardzo czasochłonny proces, ale również warty do wykonania. Dziesięciominutowe timeskippery polecam farmować, jeśli jesteście w procesie ulepszania zamku. Nawet jednominutowe skipy są warte zbierania, bo szkoda się niecierpliwić przez ponad miesiąc nad fikcyjną budowlą.
Expy starczy levela piątego, jeśli nie macie możliwości maksymalnego levelowania ciastek w Hall of Ancient Heroes. Ale to nie jest aż tak wymagające. Tylko pięć ciastek wylevelować na dziewięćdziesiąty poziom i po sprawie. Skille to już inna bajka. I to tyle, jeśli chodzi o ten game mode. Pora zakończyć ten filmik. Dziękuję za oglądanie filmiku. Jak wspomniałam na początku, ten materiał jest ostatnim materiałem w dwa tysiące dwudziestym piątym i w tym momencie złożę Wam życzenia noworoczne. Wszystkiego co najlepsze w dwa tysiące dwudziestym szóstym, aby cele na nowy rok nie przepadły pierwszego stycznia i żebyście byli lepszą wersją siebie. Wspomniałam kiedyś, że zrobię jakiś special pod koniec roku. Jeśli moja intuicja nie myli, można się spodziewać gacha z epikami z dwa tysiące dwudziestego piątego lub jakikolwiek banner z epikiem. Chcę zrobić maraton gacha na tym kanale oraz przy okazji, co powiecie na Q and A. Możecie zostawić pod filmem jakieś pytanka lub może coś chcecie powiedzieć. Też zrobię posta społeczności, to tam również będzie można zostawić pytanie dla mnie. Mam nadzieję, że wyjdzie taki filmik, bo to będzie inny format niż na co dzień robię i trochę będzie stresujące. Nieważne, czy będzie banner nowy, czy nie, zrobię maraton gacha plus Q and A, ok? To jeszcze raz dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w nowym roku kalendarzowym. Pa!